Boczniaki wczoraj przyłożyłem z miednicy na akwarium. Myślę, że już są wystarczająco dojrzałe, aby je już ciąć i przygotować. Drugi ma trochę mniej rozwinięty kapelusz, a bardziej rozwiniętą nóżkę, ale boczniaki mikołajkowe, czyli królewskie, spożywa się całe, czyli wraz z nóżką. Spróbuję odciąć tylko ten du- duży fragment. Gdyż tutaj są jeszcze małe grzybki, które dopiero z- będą dojrzałe za jakieś trzy cztery dni. Ale y, muszę już tego odciąć, gdyż y, żeby nie były po prostu przedojrzałe, gdyż wtedy mają gorszy smak. Jak na razie jest to pierwszy rzut. W następnym odcinku pokażę, co zrobić, żeby balot wydał ponownie boczniaki. Bardzo ładne grzybki. Już pokonały pleśń. I niedługo będą jeszcze nowe grzybki. Chyba nakręcę z nich też odcinek inny przed pokazaniem, co zrobić, żeby balot wydał ponownie owocniki. Jak na razie wciąż wydaje. Bardzo ładne grzybki. To tyle na dzisiaj. Dziękuję za uwagę.